Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów DPF FAB. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Porażka sromotna i szkoda, że tak się stało, bo trochę myślę, że mamy podcięte skrzydła po takim meczu. No, jechaliśmy tu z pozytywnym nastawieniem, jednak rzeczywistość okazała się brutalna i można powiedzieć po wyniku, że nie podjęliśmy walki, więc
Czy pan potrafi zdiagnozować na gorąco przyczynę tej porażki z takiego żużlowego, merytorycznego punktu widzenia? Co się stało, że momentami pana zawodnicy stary wygib były bezradne wręcz? Czy to kwestia toru, czy po prostu psychika, opadnięte skrzydło? Jakby pan to mógł zdiagnozować?
kolejny zły dzień w biurze, można powiedzieć, ale no nie zapominajmy, że jest to też wyjazdowy mecz i też są to play-offy i tutaj no, gospodarze byli bardzo mocno zdeterminowani i chyba też to pokazali na torze. Że więcej determinacji było po stronie Włókniarza niż po naszej.
33.
No tak się znowu niefortunnie poukładało.
Już pan mówi o determinacji, to aż dziwne, tak? Bo to zespół zdeterminowany, który przegrał walkę o finał, powinien chyba być zdeterminowany, walczyć od początku do końca, to tak bez walki ma się wrażenie, że oddaliście trochę mecz. Ma pan takie wrażenie też, czy nie? Tak to wyglądało z trybun w każdym razie.
No to przykro nam to słyszeć, że tak to wyglądało. No, nie chcieliśmy ani sobie, ani naszym kibicom sprawiać przykrości.
Chyba brązowy medal to już jest przegrany, co? Uczciwie mówiąc, prosto w oczy tutaj.
Taka pani opinia, ale my dopóki nie będziemy widzieli w szachownicy, czy przeciwnik nie będzie mieć 91 punktów, to nadal będziemy chcieli i wierzyli w to, że jeszcze się uda.
Jak można wyzwolić w żużlowcach po takim meczu właśnie tę determinację, o której pan mówi, taką mobilizację, żeby jednak wznieść się na wyżyny i zrobić na przykład to, co dzisiaj Bydgoszcz z Poznaniem. Wiem, że to może trudno porównywać, ale w żużlu może są takie momenty.
Ale na pewno będziemy dzwonić do Bydgoszczy i pytać się, jak to się stało, że oni w tydzień potrafili to wszystko odczarować i być może jest jakiś patent.
Czy wiadomo, co z Norbertem
Ma pan teraz?
Nie, ja nie mam.
Krakowiakiem? Co z Norbertem Krakowiakiem? Wiadomo, co tam się stało?
No, jest to kontuzja dłoni i dopiero prześwietlenie pokaże, na ile poważna, ale na tyle poważna, że raczej nie dało się kontynuować jazdy.
Ja dziękuję.
Martin Smoliński, ten manewr z nim, no chyba jednak nie wypalił, co? Tak jakby podsumować te trzy mecze, to jednak brak Nickiego Pedersena dużo tej drużynie, dużo straciła pańska drużyna przez to, bardzo dużo.
No, nie da się ukryć, że Martin Smoliński to jeszcze nie Nicki Pedersen. No, był on tu naszym strażakiem na jakieś problemy, które mogłyby wystąpić ewentualnie w rundzie zasadniczej. No takie się nie pojawiły, akurat pojawiły się w play-offie. No i no nie na play-offy był szykowany Martin Vaculik, tak?
Martin Smoliński, rozumiem, że jego nie ma i tak generalnie za tydzień zdaje się w Zielonej Górze, tak?
Przepraszam, Smoliński. Tak, za tydzień Martin ma długie tory, więc na pewno pojedzie Sebastian w miejsce Martina Smolińskiego.
Wiem, że to za wcześnie, ale tak nam się wydaje, że tego brązowego medalu nie będzie, ale jeżeli go nie będzie, to chyba zupełna klapa, jeśli chodzi o cały sezon.
Zupełnie nie, bo naszym celem numer jeden był awans do play-off i przypominam, że awansowaliśmy do tego play-off.
Okej, chciałem pana jeszcze zapytać o coś związanego i niezwiązanego z tym meczem, bo cały tydzień trwała dyskusja, czy Skórnicki jedzie o głowę tutaj w tych meczach o trzecie miejsce. Jedzie pan o głowę? Pan to czuje, że jak medalu nie będzie, to ta głowa spadnie?
Być może czuję i być może było to widać dzisiaj po drużynie. Musimy się też nad takimi pytaniami zastanowić.
Wideorejestratory24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.